Harry gotowi, nie? Jeszcze tak ten, wiesz, tak. Tak. My jesteśmy w ogóle biedni z tym życiem. No nieważne. Nie, ja mam taktykę, bo to było w tej książce napisane, z tej baśni właśnie, że że trzeba do niego strzelać dopiero jak ma otwartą paszczę. Oho. Dobra. No to trzeba sobie w ogóle przejście do niego otworzyć. Aha, i teraz chyba będzie tutaj, znaczy ja nie jestem pewna. No to w ogóle sobie zamknęłam. A jak right damy? Nie, to nie ma sensu. To chwila left. Wiem, że tak kombinuję, ale ja za bardzo tego nie pamiętam. Nie mogę tam normalnie już przejść. Kurna, Harry. Niestety nie możesz. <laughs> Wiesz, jakie to jest bez sensu normalnie. Nie lubię takich umysłowych zagadek. Jeszcze mi się myśleć dzisiaj nie chce. Choroba mi jakaś wbierze. Ludzie. No dobra. A może to chodzi o to, że to ma być drabina? Nie, to ma być przejście. Jen. Ja wiem, że tu boss jest, ale tego nie pamiętam. A jak tam left? Left, right, right, left. I weź tu się, człowieku, teraz w tym połap. Naprawdę mi się myśleć nie chce. Cholera, teraz to w ogóle sobie zamknęłam.
Wtedy oba się kręcą i mamy dwa zamknięte. A gdyby tak, zaraz. Jeszcze raz. Znaczy ja mu chciałam otwartą paszczę strzelić, tak? Ho, ho, ho! Właśnie o to mi chodziło. I bym go szybciej pokonała, ale nie, bo po co? O, witaj. Siema. I zniknęła.
Hmm? What was that?
<laughs> What was that noise? <laughs>
Who in the hell was that?
Nie wiem. Ale patrz, Harry, mam klucz. Where am I? This is a boiler room? What is going on here? Dzwony biją. Idziemy do kościoła, Harry. Dobra. Wychodzimy stąd. Jeszcze tylko... Aha. I się zmywamy. O, ta szkoła taka... I hear a... No, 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 no. A church bell maybe? No jak to kto? No kurna. Ksiądz! <laughs> Idziemy do kościoła. Para, pa, pa, pa. Zaraz my stąd wyjdziemy. Tak, tędy, tąd, tędy. Nie. Musimy iść... Nie, tu. Zaraz. Gdzie ja idę? No, cholera, dobra. Zgubiłam się teraz całkowicie już. Na te drugie schody mam iść, Boże. Jak to? Teraz to żeście mnie normalnie wzięli... No.
Żegnamy! Wchodzimy z tej szkoły. O, chciałam dać pauzę i sobie obraz poprawić. No, teraz mogę. Chwilunia, chwilę, znowu będzie. Tak, nie tego. Okej. Teraz jest skit majonez. Nie, jeszcze kawałek tak muszę. Dobra. Teraz mi się podoba. O, teraz jest jeszcze lepiej. Dobra. My mamy iść do kościoła, tak? Oczywiście! To idziemy! Idziemy tędy. Chociaż nie wiem, czy dobrze idę. Chyba. Zaraz. Nie, źle. O, w tą stronę powinnam iść. No, widzicie, jak to jest. No, ale no, taka jakaś dziwna cisza w ogóle jest na ulicy. Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Zaraz. Zaraz, ja to wykombinuję. Ho, mówiłam, że ja to wykombinuję. O la la la, Harry, jedziemy w dół. O Jezu, haha, <laughs> przepraszam. Spieprzaj, spieprzaj. O, witaj. Harry, chcieliśmy uciekać. Jaściurka! O kurde. Spieprzaj! Harry, nie! No, zdychaj. Nie!
<laughs> Kurde. Ja tu panikuję, cholera jasna. A ile mam życia? Nie. Tak. Teraz mi się podoba. <gasps> Ale się wpakowałam. A jemu tak ciężko jest do niego podejść, bo on go nawet Harry'ego bije, jak go nie dotyka. Znaczy dotyka go i go bije. Zostaw Harry'ego. I nie ślij się. Chyba otworzył paszczę. Uda mi się? Dawać go do niego z shotguna, co? Dobra. O! Harry, cóż za pełen rozpaczy krzyk! Ale Harry ładnie krzyczy. Powiem, że takie... Tak ładnie krzyczy, tak. <laughs> Nieważne. No już dobra. My to znamy. Oj, oj, oj. Harry, miałeś uciekać do tyłu. Kręcimy się zatem. Oż ty chłopie, chodź tu. Nie narzekaj. A ja to jestem kaleka. Normalnie ja wiem, że ja lamię jak gram, ale ja gram jak kaleka. A mógłbyś już z łaski swej otworzyć paszczę? Ja tak ładnie proszę. On się ślini. Otwieramy paszczę. Trololololo. Ojojoj, jak my mamy mało życia. Harry, spieprzaj.